Chodź ze mną na B.
Synek i gruby. Ej.
Mm?
Hmm.
No, ej, kurwa.
Dzięki. Dobrze, że dziadek, dobrze, że dziadek wyjebał U S P.
Lepiej padł.
O, B, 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 B.
No, wszyscy, wszyscy.
Jezu, ale dostałem, wszyscy się na mnie.
O Jezus.
Trzy koki zaczęły do mnie strzelać.
Nie, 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 nie.
Dawaj murzyna, Adrian. Nie gruby, źle słyszysz.
A nie, wcześniej wyszedł.
Dawaj, Adrian!
O nie!
Oj, jeju.
O Jezus.
Jakby to ci się dziadek udało, to byśmy cię pochwalili, ale zjebałeś, więc kurwa cię nie chwalili.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs>
Tych dwóch jakbym zabił, nie? To by było dobrze.
No, Aria to normalnie.
Raszujemy mida.
No.
Five synki, five synki.
Przepraszam.
Five skrzynek.
Jebany Walter White.
Dziadek, five, no. Five Beretta skrzynek, F B I.
Dual Berettas five, seven as.
Granat trzyma.
O, byli, byli. Uwaga!
O, brawo, jeszcze jeden.
Prawo.
Weź coś wyjdzie na dziewiętnaście.
Kurwa, na dole był jeszcze jeden.
Kurwa, no nie zabiłem go.
O tak.
Dajesz gruby. Przyceluj! Kucnij. No ja pierdolę.
Długo ty będziesz przeładowywał.
<laughs> Ja nie mogę. Żebyś go dawno zabił tym pistoletem, to się srałeś.
Nóż. Jeszcze nóż mogłeś przeładować.
Dobra, gramy.
Dobra.
Jak nie, to famasy i skauty.
To może być A, także uważajcie.
No.
Dzięki, byku.
Idźcie jeszcze we dwóch na B.
Może być B, więc też uważaj.
<laughs>
<laughs>
Ida nie będzie, chuj wam w dupę.
<laughs> A tu chuj w dupę ci będzie zaraz.
Oj, flash na mid, poleciał dwa.
No.
<laughs>
Jeden na dziurę, za...
Są, są mit, jest mit, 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 mit.
na dziurę!
Idę, idę.
B, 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 dostałem smoka na B.
Paka na B. Chodźcie A.
Chodźcie ja.
Dobra, jest git, jest git, spokojnie, patrzymy, widzimy, jest git.
To ja, to ja, ja, ja czekam na.
Maciek! Pierdalaj.
Kurwa, gdzie masz klan?
Dobra.
Chuju.
<laughs> Klan.
Dawaj, synek na A został.
<laughs> Posty bez klan. Hmm.
A Maciek. No poproszę asystę za tą rundę.
Czyżby już A było?
Idę na A, jak tu jest gruby.
Mid, paka na midzie, paka na
Nie, ja idę, ja idę, ja idę.
O, dobra, dziękuję za asystę.
miodzie.
<laughs> Druga runda, druga asysta.
Kurwa.
Napierdolimy je.
Znowu przeciwnika nie widzę.
Co kurwa za smoke?
Byłem.
Ja patrzę od drabiny na dole.
Ja od respa.
Dobra.
Dobra, gruby też widzę, że w dupie ma.
Patrz ktoś od A.
Stąd.
Skarpetka została, uważajcie. To jest kapitan.
Jak to w ogóle gdzieś w piździe patrzy.
O, coś cykło, kurwa. Kto to cyknął? O, ty kurwa!
Ja.
<laughs>
<laughs>